Nienawidzę YouTube jak coś. Usunęli mi live'a z dupy. Nie, YouTube, ja was nie rozumiem, ale no dobra, wracamy do tematu. Nie mogę dotknąć zielonego. Nie mogę po prostu nic zielonego dotknąć. Co? Aha. Dobra, tamto nie widzieliście, nic nie widzieliście. To był zwykły przypadek. No. Ej, widzowie! Dżungla! To jest takie rzadkie! To jest takie rzadkie! Jo! Dobra, ale challenge niezaliczone, ale dzięki za oglądanie. Ale co jest? Zapisuję. Tam jest dynia. Tam jest dynia. Zobaczcie, tam jest dynia. To